Sponsorem PGE GKS Bełchatów jest Polska Grupa Energetyczna.
Ciężko jest mi powiedzieć, czy ten rzut karny był, czy nie. No, jakiś tam kontakt był z przeciwnikiem, ale zawodnik oddał strzał i myślę, że no, nie powinno być tego rzutu karnego, choć no, ciężko mi ocenić, na pewno tutaj w powtórkach będzie dokładnie widać. No myślę, że nawet przy tym stanie 2-0, żebyśmy trochę szybciej strzelili, rzucilibyśmy się do odrabiania strat, może inaczej by to wyglądało. Mieliśmy sytuację, żeby wcześniej strzelić bramkę, niestety tak się nie złożyło i myślę, że w pierwszej połowie mieliśmy dogodne sytuacje, żeby pokusić się o gola i wtedy inaczej by ten mecz wyglądał. No niestety to Śląsk strzelił pierwszy bramkę i później podwyższył ta bramka w końcówce. Myślę, że trochę tak jak tutaj pan mówi, za późno strzelona. Myślę, że inaczej by to wyglądało, gdybyśmy szybciej strzelili.
To znaczy stresu raczej nie było. Ja debiutowałem już prawie 2 lata temu i to zwłaszcza wtedy nie na swojej pozycji, bo to była prawa obrona, także wtedy może był lekki stres. Dzisiaj nie czułem stresu, już dobrze się czułem na boisku. Także środkowa obrona, lubię tą pozycję, także fajnie się grało. Wtedy nie można zagrać blisko, złapać kontaktu, zwłaszcza że sędzia powiedział mi, że już mam pomarańczową kartkę. Musiałem uważać przez całe spotkanie, no. Ale starałem się jak mogłem, także nie wiem, trener oceni później ten występ.
Sam mecz do końca chyba nie udał nam się. No 34, 35 minuta, dwie dogodne sytuacje, nie strzelamy i schodzimy jednak z tego boiska pokonani.
No tak, tak jak mówisz, dwie dobre, bardzo dobre sytuacje, które powinny się zakończyć przynajmniej jedną bramką. Uważam, że wtedy gralibyśmy dużo spokojniej, bo przez decyzję arbitra też troszkę wdarło się nerwówki w naszą grę i no niestety, no, tak to wyglądało, jak wyglądało.
No jeżeli patrzeć na to, że jako mój debiut, no to można powiedzieć, że no udany. No wszedłem na tam 8-10 minut, asystę udało się dośrodkować dobrze, tam Bartek dobrze się znalazł w środku pola, no i spróbowaliśmy jeszcze coś zrobić, ale no niestety nie udało się. Lepszy by był debiut, jakbyśmy na pewno wygrali.
Spocony nie jesteś, koszulka jest brudna, więc dałeś chyba z siebie wszystko, ale też dałeś ten sygnał, że te rezerwy w GKS-ie jednak są.
Tak, naprawdę są.
Dałem sygnał, wszedłem, zdobyłem asystę. No, trzeba się tylko cieszyć i patrzeć dalej w przód.
Patrząc dalej w przód, tutaj chłopaki mówili, no ta grupa mistrzowska będzie celem, dla ciebie to pewnie celem będzie też częstsze pukanie do tych bram pierwszej drużyny już nie tylko na treningach.
Tak, na pewno jest w pierwszej drużynie celem to, żeby w tej pierwszej ósemce się znaleźć. No dla mnie, tak, ja bym sobie bardzo życzył tego, żeby jak najczęściej występować na treningach pierwszej drużyny, no i na tych meczach pojawiać się na tej ławce.
Na pewno nie jesteśmy zadowoleni z wyniku, bo przegraliśmy 2-1, przyjechaliśmy tutaj po punkty, chcieliśmy dobrze zakończyć ten cały rok, chcieliśmy mieć fajne święta. Gdzieś nam się nie udało. Wydaje mi się, że z przebiegu meczu nie byliśmy na pewno drużyną słabszą. Wydaje mi się, że niuans tkwił w tym, że w tej pierwszej połówce z gry naszej powinniśmy strzelić jedną lub dwie bramki, gdybyśmy strzeli, to by było całkiem inaczej. A tak niestety dostaliśmy dwie bramki jeszcze, tak jak mówię, karny, takich sytuacji jest w polu karnym naprawdę setki w trakcie meczu. Niestety sędzia podjął taką decyzję. Myśmy po pasie gdzieś byliśmy w miarę zbudowani ostatnim meczem z Łęczną, bo co prawda nie wygraliśmy, ale oddaliśmy z siebie wszystko i widzieliśmy, że naprawdę każdy zrobił wszystko, co mógł na boisku. I dzisiaj również, żebyśmy podeszli tak do tego spotkania, że musimy zrobić wszystko, zostawić całe zdrowie. I zostawiliśmy, tak jak mówię, no na pewno z gry nie wyglądaliśmy gorzej od Śląska, tak mi się wydaje, na gorąco tutaj, ale punktów brakuje niestety. Wrocław znowu nie został zdobyty, choć taki mieliśmy plan, mieliśmy takie podejście tutaj, nastawienie od trenera i chcieliśmy to zrobić. Niestety nie udało nam się. Przykro, przykro, bo kończymy bez punktu dzisiaj, ale co zrobić? No będziemy musieli się wstawić już 5 stycznia, zaczynamy przygotowania, będziemy musieli się przygotować jak najlepiej. Znaczy na pewno tutaj chciałbym za ten cały rok jeszcze runda pierwszoligowa podziękować kibicom za doping. Byli z nami praktycznie w każdym meczu, czy to u siebie, czy na wyjeździe, także tutaj dziękujemy jako wszyscy zawodnicy. A życzymy przede wszystkim kibicom również zdrowych, spokojnych świąt i tego sobie życzymy w przyszłym roku, żeby stawiali się jednak licznie na naszym stadionie.
Ja uważam, że cały ten rok był dobry, dobry w naszym wykonaniu. Ta końcówka trochę popsuła nam nastroje. Na pewno troszkę w tej tabeli inaczej by to wyglądało, żebyśmy punktowali w końcówce, a niestety no, ta końcówka pokazuje, że punktowo nie zdobyliśmy takiej ilości punktów, która by nas zadowoliła. Kibice dość licznie zawsze przyjeżdżają na każdy mecz wyjazdowy i myślę, że trochę odpoczynku też od nas im się należy i trzeba życzyć wszystkim tutaj miłośnikom GKS-u zdrowych i pogodnych świąt.
Przede wszystkim jako dla drużyny życzyłbym tego, żebyśmy się znaleźli właśnie w tej grupie mistrzowskiej, a indywidualnie chciałbym wywalczyć sobie pierwszą jedenastkę i od stycznia zaczynam charówkę nad tym, także zobaczymy.
Kibicom przede wszystkim, no im rodzinom wszystkim wesołych, pogodnych świąt spędzonych z rodziną w miłym gronie, spokojnych, to trochę niech odpoczną od piłki ten parę tygodni i trzeba pracować dalej, żeby były tego efekty.
Sponsorem PGE GKS Bełchatów jest Polska Grupa Energetyczna.